Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałem się odnieść do ludzi dojeżdżających do pracy za granicę. Odnośnie tego, iż mam informację, że osoby ze stref przygranicznych będą mogły normalnie dojeżdżać i pracować codziennie do pracy do Niemiec. Jak to wygląda z mojego punktu widzenia? Mam kolegę, który pracuje, dojeżdża, jest ze strefy przygranicznej i regularnie uczęszcza w Polsce do domu uciech publicznych. I kopuluje z tymi kurtyzanami tam. No, zarabia za granicą, pieniążki ma, to sobie chodzi, nie? Więc myślę sobie, teraz dziadu dostaniesz zakaz pracy i już nie będziesz chodził do domu uciech publicznych, bo nie będzie pieniążków. I co się okazuje, że może jeździć. I on z Niemiec tego koronawirusa przywiezie, skopuluje go z jakąś kurtyzaną w Polsce, ta kurtyzana później go skopuluje z kimś innym i co? Koronawirus już panuje od dobrych kilku tygodni, a on dalej tam uczęszcza. Wiem, że tam uczęszcza, bo ostatnio się tam spotkaliśmy. <laughs>